Cześć, witajcie, przed wami Kapits.
I Poliwert.
Więc tak, dzisiaj chcielibyśmy wam przedstawić...
Plugin World Edit oraz y, podstawy, czyli zaznaczanie, czyli tworzenie kuboidów dzięki y, drewnianej siekierce oraz y, zaznaczanie, y, tfu, oraz y, my to nazywamy setowaniem, czyli używanie komendy set.
Dokładnie. Dokładnie. Więc tak.
Może zacznijmy od podstaw, co to jest World Edit. To jest plugin, który pozwala nam zmieniać w naszym świecie praktycznie wszystko.
No dokładnie.
Począwszy od bloków, kończywszy na całej mapie.
Dokładnie, tym możecie zrobić każdą rzecz, ale to w kolejnych odcinkach.
Więc tak. Yy, drewniana siekierka jest naszą magiczną różdżką. Można zmienić, yy, yy, czy, co będzie magiczną różdżką, na przykład na diamentowy miecz, czy złotą motykę, ale to zależy yy, tylko od nas i od pliku konfiguracyjnego. Więc tak. Jak się zazn-, jak się zaznacza kuboidy? Drewnia-, mamy, wpisujemy komendę wand i dostajemy wtedy naszą drewnianą siekierkę, ewentualnie jakąś inną różdżkę.
Dokładnie.
Lewym przyciskiem klik-, klikamy w jedną część na kuboida, jakiego chcemy zaznaczyć, a prawym przyciskiem w drugą część. Tutaj zaznaczyłem kuboida. Jego nie widać, no chyba że mamy modyfikację World Edit G U I, której ja nie mam zainstalowanej.
Dokładnie, ale u mnie widzicie, jak widzicie, pojawił się taki jakby taka siatka, która po prostu ułatwia, ułatwia grę, bo na przykład czasami ktoś może zapomnieć i mu, i mu nie pokazuje, że na przykład tu i musiał, i mu się na przykład coś dużo, dużo usunie. Co zrobi?
Dobrze, więc tak, komenda set, dwa slashe i set.
Set. I tu je...
I teraz wpisujemy ja-, jakieś I D. Na przykład dajmy jeden.
Dokładnie. Set.
Tada.
A ja zrobię na przykład dwa. No jak widzicie, to... A, ty tutaj po boku. No jak widzicie, on tu stworzył kamienie, a ja tu stworzyłem trawę.
Dobrze.
Na przykład teraz wam pokażę na oczach set pięć. O, i jak widzicie, zrobiło to się, zmieniło to się w drewno. O, teraz.
A teraz w ogień.
Teraz w ogień. No tak, no to, to, to nie jest zbyt skomplikowane, jak widzicie.
Nie, no, no właśnie, nie jest zbyt skomplikowane, ale można też robić losowe bloki. Na przykład set, jakieś I D, teraz, y, przecinek i bez spacji następne I D.
Dokładnie, więc tak. To pokaż to na tym większym przykładzie. Dokładnie.
Ja w jakieś losowe, pięćdziesiąt sześć, dziewięć siedem, dziewięć osiem. I to nam da takie coś.
No dokładnie, ja też wam powiem teraz.
Te bloki są rozstawione losowo.
Set cztery przecinek sześć przecinek sześć przecinek siedem przecinek.
Teraz komenda undo, dwa slashe
No i jak widzicie, poka-, pokazało mi się tutaj wszystkie te, te wszystkie bloki, które po prostu I P wpisałem, czyli teraz na przykład I D.
I, I D.
Gdzie jak widzicie...
I teraz y, magiczna komenda undo.
A, dokładnie. Jak widzicie, undo też jest bardzo proste, wystarczy jeden albo dwa slashe, jak wolicie, undo. Undo, no i wszystko oczywiście się cofa do poprzedniego stanu.
Tak. Można też wpisywać undo liczbę, co cofa o kilka und.
Dokładnie, o tyle und...
Undo trzy cofa... O, proszę bardzo.
Na przykład und o pięć.
Idealnie.
O, jak widzicie, wróciło, wróciło, o, tam też zniknęło, tam zrobiłem.
To teraz może taki bonusik.
Bonusik, gdzie ty jesteś?
No, z- na zakończenie odcinka.
A. Zabiję! Zaleję lawą.
Dobra, je- jedno starczy, bo potem trzeba to usunąć.
Gincie. No tak.
Lawę skurzającą.
No, dobra. No to tak, żegnam się.
W następnych odcinkach może wam pokażemy, jak właśnie usuwać lawę.
Dokładnie. Więc tak, ty, był przed wami Kapic.
I Poliwert.
No, to cześć.
Cześć.